Witam serdecznie, Salon Sieradzki Moto-Gniezno. Dzisiaj prezentuję kolejną Hondę Forza 125 z rocznika 2021. Można powiedzieć, że najnowszy model, chociaż już w 23 wyszedł facelift, więc delikatne zmiany są. Tak naprawdę niewiele właściwie się różni, tak na pierwszy rzut oka. No głównie lampa przednia i tylna. I co? Sprzęt jest z przebiegiem 9,5 tysiąca. Przyjechał z delikatnym uszkodzeniem, zaraz wszystko powiem, ale był sprawny, jeżdżący, jest w świetnym stanie, naprawdę w bardzo dobrym stanie jest. Co jeszcze? Komplet pilotów, dwa klucze awaryjnego otwierania, więc tutaj też jest wszystko kompletne. Opona tylna jest no bardzo dosyć ładna, przednia praktycznie jest nowa, więc ktoś pewnie zdążył ją wymienić. Co jeszcze? Klocki, tarcze też oczywiście bez zarzutu tutaj. No i co miała za jakąś tutaj szkodę ten pojazd, to przedni błotnik był popękany, więc został wymieniony na inny, cały, tylko po prostu był do przelakierowania, bo był w innym kolorze. I owiewka prawa miała tutaj pęknięcie i gdzieś tam uchwyt jakiś był urwany, więc zostało to wszystko naprawione. Lewa była gdzieś tutaj zarysowana, więc po prostu te trzy elementy, czyli przedni, prawy, lewy element i błotnik był polakierowany na nowo. Oprócz tego, co jeszcze robiłem, to dolne listwy pod podłogą standardowo poobcierane, więc została zastosowana okleina. I tutaj też na rancie została taka wklejka zrobiona, bo z której strony nie pamiętam, czy z tej, czy z tamtej była takie delikatne przetarcie. No i z jakichś mankamentów, które zostały, no to gdzieś tutaj na podłodze, o, widać taki, widać, nie widać, jakieś to zadrapanie. Kręcę już trzeci raz tutaj film <laughs> i co chwilę jakieś przeszkody. Tu na osłonie napędu jest jakaś tutaj taka troszeczkę odrapana, jak ktoś zaprawkę zrobił. No tu jest delikatna ryska na tym. Przy okazji pokażę tą tylną oponę, tylną tarcz. Więc tu jest wszystko bez zarzutu. Tu jest wszystko w bardzo ładnym stanie. Lecimy dalej. Tu na rancie podłogi też jest przetarcie jakieś. I aha, z tamtej strony jeszcze zaraz coś pokażę, bo zapomniałem. I to jest wszystko właściwie z jakichś mankamentów, co tutaj mamy. Przednia opona, no tak mówię, nowa. Tarcz też wszystko tutaj jak najbardziej. I tutaj o, tu jest na tym jakieś tutaj delikatne obtarcie. I to jest wszystko. No i co? Ten przebieg. Jest też ten model już jest wyposażony w kontrolę trakcji.
No chodzi wzorowo, oczywiście kontrola trakcji ABS gaśnie, tylko w Hondzie trzeba kawałeczek przejechać z zadaną prędkością, żeby to po prostu wszystko zadziałało, czyli zgasło i tak się oczywiście też dzieje. No więc zapraszam wszystkich serdecznie do zakupu tej pięknej Hondy Forza z 2021 roku z przebiegiem 9,5 tysiąca kilometrów. No i teraz nie chcę się ostrość złapać tutaj w tej chwili. O, no, żeby to jakoś finalnie zakończył się dobrym <laughs> jakości materiał. Zapraszam serdecznie do Moto-Gniezno, pozdrawiam, Sławomir Sieradski.